Witam serdecznie. Znajdujemy się na strzelnicy Tarcza Gdynia. Współpracujemy razem ze szkołą W S A I B. W tym miejscu uczymy się strzelać. Mamy zajęcia z broni palnej. Poznajemy broń od strony teoretycznej, jak i praktycznej. Uczymy się obsługi tej broni, uczymy się, jak jest zbudowana, jak z niej korzystać, a następnie przy kolejnych ćwiczeniach uczymy się z niej korzystać już w sposób praktyczny, czyli schodzimy na dół, gdzie Was za chwilę oprowadzę na strzelnicę i tam już strzelamy z prawdziwej broni palnej. Tutaj mamy naszą małą oś strzelecką. Tutaj studenci mają pierwsze kroki z bronią palną. Ponieważ strzelnica jest piętnastometrowa, to strzelamy tutaj z broni krótkiej, czyli tak zwanych pistoletów. Jeżeli jest młodzież, która boi się jeszcze huku wystrzału, to dla nich mamy przygotowaną specjalnie broń pneumatyczną, tak zwane wiatrówki, która eliminuje ten dźwięk, hałas i dzięki temu młodzież będzie mogła przygotować się już do strzelania z tej broni palnej na tej takiej broni pneumatycznej. Zapraszam teraz do głównej osi strzeleckiej. To jest nasza poczekalnia, gdzie będziecie czekać na swoją kolej strzelania i zapraszam dalej. Tutaj mamy naszą główną oś strzelecką, tutaj strzelamy na dwadzieścia pięć metrów i jesteśmy w stanie już z młodzieżą zapoznać się z każdym rodzajem broni, począwszy od tych krótkich pistoletów, o których wspominałem już na tej wcześniejszej, mniejszej strzelnicy, jak również strzelamy już z dużych karabinów poprzez duże, ciężkie karabiny maszynowe, które znamy również z drugiej wojny światowej, tak jak tutaj ten przykład chociażby. Jako jedyna strzelnica na Pomorzu mamy największy wybór broni do strzelania i do treningów. Nie ma drugiej strzelnicy na Pomorzu, która by posiadała aż tak bogatą kolekcję broni palnej. Tutaj mamy nasz magazyn broni, gdzie do kolejnych różnych zajęć dobieramy odpowiednią broń, z której studenci akurat w danym dniu i na danych zajęciach będą się zapoznawać i strzelać. Mamy różnego rodzaju, począwszy od pistoletów maszynowych, poprzez klasyczny pistolet M P pięć Heckler Kocha, który w ogóle jest niedostępny na rynku cywilnym. My na szczęście mamy, także nasi studenci mogą się zapoznać z tego typu bronią, którą wykorzystują w policji antyterroryści. Dodatkowo również mamy dzięki fabryce broni w Łuczniku, specjalnie dla nas, przekazali nam najnowszy karabinek Grot, który teraz wchodzi na wyposażenie Wojska Polskiego. Jest to już ta najnowsza wersja, która jest, także studenci idąc nawet po naszym kierunku na jakieś przeszkolenie wojskowe, już są zapoznani z najnowszymi jednostkami broni, jak również i z jednostkami tymi już standardowymi, które jeszcze występują, tak zwane klasyki, czyli tak zwanym kałasznikowem, gdzie również poznają jego budowę i strzelanie z tej broni. Jeśli chodzi o broń krótką, standardowo Uczymy strzelać młodzież naszą z pistoletów marki Glock. Jeżeli przygotowują się już do pójścia do służb mundurowych, mam na myśli policję, wtedy też szkolimy ich ze strzelania z pistoletu Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć, który jest na wyposażeniu policji. Jeżeli młodzież jest zainteresowana i jeszcze potrzebuje gdzieś tam jakiś inny rodzaj broni, mamy również pełno jednostek broni, gdzie możemy zapoznać młodzież z tą bronią, począwszy od różnego rodzaju rewolwerów, poprzez takie potężne monstra, które jeszcze też są, występują głównie gdzieś tam na filmach z takim potężnym kalibrem pistoletu. Jeżeli byśmy byli też zainteresowani, bo czasem młodzież chciałaby poznać historię broni palnej, mamy tutaj również broń historyczną. Tu jest jeszcze pistolet, który jest z pierwszej wojny światowej, P zero osiem, lub wchodzimy już do takiego klasyka naszego, naszej rodzimej przedwojennej produkcji, pistolet Vis, gdzie również mogą się z tą jednostką broni zapoznać, łącznie z postrzelaniem.